Witam serdecznie, jesteśmy na wakacjach na Gran Canarii. Właśnie Kamilek poszedł zaparkować samochód i idziemy na pierwszą plażę. Pierwszy raz jesteśmy nad oceanem i tutaj właśnie nasze wakacje się zaczynają w tym roku. Pustki. Wszędzie pustki.
Playa Taurito, tak?
Playa Taurito. Jest dzisiaj trochę wzburzona. Ludzi jest bardzo mało ze względu na koronę. Ale jeśli chodzi o miejsca parkingowe, wszystko było zajęte. Dziwne, nie ma ludzi, a wszystko jest pozajmowane. Ludzie chyba siedzą w hotelach, spędzają czas na basenach. My jesteśmy na plaży. Pierwszy raz widzę na własne oczy wulkaniczny piasek i ocean, który tak naprawdę z tej strony plaży nie przypomina oceanu, to po prostu zwykłe morze. Ale jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się po prostu przylecieć tutaj na wakacje, że możemy trochę odpocząć, zrelaksować się. Nie jest dużo ludzi, ale nawet to nie jest odczuwane na autostradach tych krajowych tutaj, jak my jechaliśmy, bo duży jest dość duży, spory ruch. Ale jak się skręcało właśnie w stronę tego ala miasteczka, to już było pustki. My jechaliśmy sami, za nami może dwa auta jechały. I zobaczcie. Czekamy na dużą falę. <laughs> Kamil wpadł na pomysł, żeby pójść ponagrywać i zaraz go tam zmiecie.